Dla portalu Pasja Sportów Walki Kacper Kabara, mam nadzieję, właśnie Kajmano Gabara, mam nadzieję, że nie przekręciłem nazwiska. Fajna walka skończona w twoim stylu, czyli rękoma boksersko.
No dokładnie, tak jak mówię, boksuję już około dwunastu trzynastu lat. W tej płaszczyźnie czuję się najlepiej. Przeważnie jak kończę walki, to jest to przed czasem. No i udowodniłem to dzisiaj. Cieszę się, że to było u mnie w mieście. Byli ze mną moi bliscy. Nie mogłem sobie wymarzyć lepszego debiutu.
Nie mogłeś, natomiast nie mogłeś sobie nawet za, zażyczyć lepszego skończenia walki jak właśnie boksersko. A mówi się, że bokserzy w M M A, no tak jest trochę tak naprawdę, nie odnoszą jakichś dużych sukcesów, a, pokaz- a pokonałeś ciosem rękoma.
Tak, znaczy ogólnie taką mieliśmy taktykę na pierwszą rundę. Zaczniemy boksersko, jakby coś nie wychodziło, dokładamy nogi, a na parter też byliśmy przygotowani, bo cały okres pracowaliśmy w parterze, także byliśmy gotowi na tą walkę w stu procentach.
No właśnie, tam y, twój rywal miał cię właśnie w parterze. Jak to wyglądała tak praca y, z tej strony? No bo robiłem w tym czasie wywiad, nie wiedziałem dobrze. Wiem, że byliście w parterze. Jakbyś mógł to przybliżyć?
Yy, ogólnie baliśmy się tego parteru, bo cztery tygodnie temu naderwałem mięsień międzyżebrowy i jak już wszedł yy, Konrad yy, w parter, poczułem od razu te żebra i przeszło mi od razu przez głowę taki niepokój. No ale dobrze wybroniłem. No i co? No i skończyłem po swojemu.
Zatem pytanie naturalnie, co dalej?
Tak jak zawsze mówię w każdych wywiadach i sam powtarzam to sobie, jeśli zdrowie pozwoli, będę się bił, bo robię to dla siebie, dla swoich bliskich, jest to moją pasją. No i tyle.
Masz w planach jakąś organizację, czy w planach, masz w, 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 poniekąd w, masz w dążeniach jakąś, jakąś organizację, w której byś na przykład chciał wal-, zawalczyć? No nie wiem, czy to jest czas, żeby mówić o K S W, ale w takich federacjach czołowych planujesz iść w ogóle z drogą życia przez sporty walki?
Nie ma co teraz się tak naprawdę określać, wiemy teraz, jak wygląda sport i sportowe organizacje, i freakowe. Mamy dużo znajomych w tych freakowych organizacjach, dużo znajomych w tych sportowych. Także ja jestem otwarty tak naprawdę na propozycje i z tej strony, i z tej strony nic mnie nie trzyma. I w sportowej organizacji, i we freakowej, tam gdzie dobrze się będę czuł, tam gdzie będzie fajna propozycja, tam będę się bił.
Jeśli chodzi o Jaworzno, masz za sobą właściwie chyba całe miasto, zatem myślę, że jeśli chodzi o organizacje freakowe, byłoby jakieś zainteresowanie, natomiast myślę, że lepiej ci widzieć, moim zdaniem, subiektywnym, na sportowo, w federacjach sportowych, masz jeszcze chyba coś do udowodnienia. Jeśli chcesz kogoś, komuś podziękować, kogoś pozdrowić, bądź po prostu coś jeszcze dodać od siebie, czas należy, jakby czas jest dla ciebie.
No tak naprawdę chciałem podziękować wszystkim swoim bliskim, całemu miastu. Wiadomo, nie, nie wszyscy zawsze będą za tobą, ale ci, co tu dla mnie przyszli, dziękuję swoim trenerom, przygotowali mnie na to. Ta, tak jak ustaliliśmy w planie, tak zrobiliśmy w walce, także nic lepszego nie mogło się dzisiaj wydarzyć.